Cześć, siema, witam was tu Szalony Kolekcjoner. Strzelimy sobie dzisiaj miksa, miksa unboxinga. E, dzisiaj do konkursu zgłosiło się aż dziewięć saszetek. Zobaczmy, co mamy. Mamy mm, saszetkę Champions League e, z tego roku. Jeszcze tutaj cena była naklejona trzy dziewięćdziesiąt. Cenę udało mi się troszeczkę zerwać. E, kolejna saszetka to Euro dwa tysiące dwanaście. Tutaj mamy T-Mobile'a z zeszłego sezonu. Mamy update'a dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Mamy Match Attacksów z Ligi Angielskiej z zeszłego sezonu. Mamy T-Mobile'a z tego roku. I uwaga, pojawia się nowość w naszych unboxingach. To jest saszetka, bardzo stara saszetka, bardzo unikatowa, jakże fajna. To jest sezon dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć Champions League. Mamy kolejnego Matcha Attacksa, tym razem to jest Bundesliga z tego roku. I na koniec też nowość w naszych unboxingach, mixach, to jest Champions League jedenaście dwanaście. dziewięć saszetek, dziewięć szans na trafienie super kart. Zacznijmy może od Match Attax z zeszłego roku. To jest Match Attax z Ligi Angielskiej. I co dostajemy? Na pierwszy ogień dostajemy, dostajemy zasady gry. Wow, jakie czary mary. Dobra. Na milcząco będzie. Nie, muszę coś gadać, bo słychać, jak skrzypi krzesło. Dobra, tutaj mamy Star Playera. Match Attax dał nam kartę Star Player. Czekajcie, może tą saszetkę buchniemy gdzieś tutaj. O, teraz drugie. T-Mobile. T-Mobile z zeszłego roku. Ekstra klasa, ekstra liga, ekstra super, hiper, mega. Zobaczymy, czy trafimy coś dobrego. Najlepiej chyba byłoby trafić mistrza. A mamy gwiazdę. Gwiazda idzie sobie tutaj. Mamy drugą gwiazdę, czyli taki podwójny strzał w jednej saszetce. Wow, siedem kart mieliśmy tutaj, zobaczcie. Ha, ha, ha. To nam Panini zrobiło niespodziankę. O, ho, ho. <laughs> Dobra, odkładamy to na bok. Co dalej, co dalej? No dobra, no teraz weźmy sobie euro na tapetkę.
Euro, euro, którym dawno nie trafiliśmy. Boskiego Cristiano Ronaldo na karcie Master. O, już widzę, że tutaj trafiamy Rising, Rising Stara z Grecji. Sorensen, Rotan, Pogrebniak, Fabregas i Jelavić. Na koniec odkładamy te karty na bok. Co dalej, co dalej? Może zróbmy sobie tegoroczną edycję Ekstra Klasy. Dziach, pach, rach. Otwieramy. Zobaczmy, co trafiamy. Sobolewski, Grodzicki, Woźniak. I mamy gwiazdę Podgórskiego i schodzącą gwiazdę Rybickiego. Szału nie ma na razie w tych unboxingach. Zobaczmy dalej. No to teraz sobie weźmiemy na tapetkę update. Update już z zeszłego roku, bo wiadomo, że niedawno była zmiana kodu. Czternastka z tyłu. I co mamy? Santa Cruz, Leitner. Wow! Wow! Robert Lewandowski, Borussia Dortmund, jeszcze Borussia, jeszcze Dortmund, ale już niebawem co? Bayern Monachium, Game Changer. I co? Co nam się wysuwa na prowadzenie? Robert Lewandowski. A co robi Robert Lewandowski w przerwie meczu? Idzie do Klopa. Tak właśnie. Ostatnio słyszałem taki właśnie kawał. Ha, ha, ha. Dobra, mamy Game Changera. Na razie moim zdaniem Rewelka to wygrywa zdecydowanie. Co na to powie nam Match Attax? Match Attax Bundesliga. Adler. O Jezus, znowu Grek. Jak ja ich lubię. Bunjaku. Ojej, ojej. Czyżby czyżyk, czyżby nic? <laughs> Słuchajcie, tutaj nie trafiliśmy nic. Postawimy nic, zakryjemy tyłem, niech sobie będzie nic. Co teraz robimy? Teraz mamy kolejny super strzał, tym razem Champions League z tego roku z zerwaną przeze mnie ceną. I zobaczmy, czy coś mamy, coś lubimy, coś trafiamy. Vucinic. Aha, ha. I mamy kolejnego zawodnika B V B, Borussia Dortmund. Bardzo rzadka karta, mało spotykana, dobry impact, cenna karta. Przykryjemy tych tam z tyłu, którzy aż tak dobrzy nie byli. Kompany, Hildebrand i na koniec Szewczuk.
No dobrze, no dobrze. No i zostały nam dwa antyki. E, weźmy może sobie jedenaście dwanaście, zobaczmy, co to będzie, jak to wygląda i z czym to się je. Bateng, Petr Czech, Abbiati, Park, Kierzachow i karta Star Player, dany z Zenitu. I ostatnia saszetka, najstarsza saszetka, którą mam, to jest rok dwa tysiące dziewiąty, dwa tysiące dziesiąty. Odpalamy, ale fajnie zapakowana. Słuchajcie, zobaczcie, można zrobić... A, szalony za dziki jesteś, ale mogłeś zrobić tutaj kombinerki. Dobra, zrobimy jeszcze z tego kombinerki. Weźmiemy później, wrzucimy tutaj saszety, karty z innej edycji i zrobimy czary, mary, niedowiary. Co trafiamy? Znowu park. Ha, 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 przed chwilą był też park. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Mamy park, Krkić, Lam, Misimowicz, tak? Mendes i Siwok. Pusty przebieg, pusty przebieg. Stare karty, ale pusty przebieg. Nic specjalnego, nic superanckiego. A więc tak, otworzyliśmy dziewięć saszetek, trafiliśmy lewego i kumpla jego. Trafiliśmy poza tym różne inne karty. Ja powiem tak, ja mam swojego faworyta, ale nie powiem. Czekam na wasze opinie, wasze komentarze. Piszcie na dole, co waszym zdaniem wygrywa. Jeżeli chcecie więcej takich unboxingów ze starymi saszetkami, z saszetkami, których dawno nie było, dajcie łapkę w górę, będę widział, że wam na tym zależy tak jak mi. Pozdrawiam was serdecznie, szalony kolekcjoner. Cześć, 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 cześć.